To support from British forces, the German plan failed. The front line moved back to the north, and with the arrival of winter, froze. Soldiers holed up amid a vast labyrinth of trenches and tunnels that would become the indelible image of the Great War. Karl's regiment retreated to the outskirts of Neuve Chapelle, the same camp where Emil was being held prisoner.
Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Remo. Kontynuujemy przygodę Wal Mężnych Serc. Okej, a więc to był taki krótki wstępik, co tam, jak to ogólnie wyglądało, że Emil był jeńcem i tym podobne rzeczy. Poczekamy, aż ostrzał z działka przestanie być tak natarczliwy. Ruszymy dalej. Dobra, tu będziemy jeszcze czekać. Jest drut kolczasty przed nami. Wow, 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 wow. Szybko, szybko, szybko! Nie! Ja pierdzielę. Dobra, lecimy dalej. Ale napierdzielają. Już myślałem, że w głowę dostanę. Nie! Jezus Maria. Dawaj, dawaj, szybciej, tnij ten drut. Dobra, czekamy chwilę. Momencik. Okej, ostatnie pociski, lecimy dalej. Jak widać, tak, na, tak żołnierze przedostawali się dalej na froncie. Tak podejrzewam, że też i było w tym, no realnie, że po prostu robili takie blokady. Co my tu mamy zrobić?
Okay,
Mam ci rzucić tego, tego? Ziomeczek? Aha, no dobra. Drugiego chcesz?
No, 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 no. Don't do that now.
Dwa, trzy, cztery? What the fuck? Aha, dwa. Bo tu są partie granatów. Dobra. I jak teraz? Dwa. No zobaczymy, jeszcze podamy mu Dwójkę.
Oh,
Trójkę.
Hey,
No i teraz zobaczymy, którą. I teraz dwójkę kolejny raz, okej. No taki... Taka fajna minigierka. No i wysadzamy. Tak, tylko koleś. Usuń się stamtąd, bo jak cię... Jak wysadzimy, to razem z tobą. Dobra, małe boom. Trzy, dwa, boom. Yeah, Amerykanie w swoim żywiole, yeah. Dobra, mamy tam wejść, tutaj runęło. Mamy teraz tak jakby przejście na górę. Jak widać, to jest bardzo pomysłowe. Że w tym miejscu daliśmy dwójkę, a tam trójkę i tam wyrypało, a tu nie. No fajne. Fajny pomysł. O, ja pierdzielę, to właśnie w tym momencie tam skończyliśmy przygodę z Emilem. Nic go na razie nie może uratować. Spacja. Przetniemy ci te druty, piesku.
Oui. Hein?
Ja dam troszkę ciszej dzisiaj tą muzykę, bo ostatnio mi prawa zatwierdzili, a chcę, żebyście ją sobie posłuchali. Jest naprawdę piękna.
Merci, mon ami. To Ragnar. Carl Louis von Dorf. Yeah, come this
Jak widać, nie ma tutaj dialogów, są tylko takie obrazki nad nimi, które naprawdę ładnie tłumaczą, co oni robią.
Amidst the never-ending attacks and counterattacks, Freddie and Emil hunted the elusive German and his regiment in Ypres.
<laughs> Tak. Także oni teraz razem poszukują syna Emila. Amerykanin, Emil oraz piesek.
On April twenty-second, nineteen fifteen, chlorine gas was used for the first time by the Germans.
Aha, musimy poprosić naszego pieska, który to było? Alt? Tylko żeby się nie otruł.
Go, go, go!
No, o, dzienniki, tak? O Jezu, <clears throat> dzienniki. No i mamy naszego Amerykanina. O! Czemu mi nie chce zatwierdzić, że to czytałem? Dobra, nieważne. Co to jest? Mm, piesek. Może wejdziesz tutaj sobie tędy? Nie możesz wejść? Jak ty mam, jak my to mamy zrobić? O, tu, tutaj się przekopać. Coś tam nam daje znak. Piesek, dobra. A może to pierw? O, okej, okej. O, o, super. I teraz do góry. A może by tak, bo tam jest jakaś perełka. Nie, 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 nie. Do góry troszkę. O, już, styknie. Tu jest jakiś przedmiot. O! A tabem to możemy sprawdzić, co to jest. Kandyjski nieśmiertelnik. Mm. Wow, no fajne. Dobra, do góry to teraz. I my sobie zejdziemy na dół. Albo i nie.
Hey, what?
To troszkę dziwne jest. A może... O! Zrobimy tak. Piesek, wejdź na górę na to. Spuścimy cię tutaj windą w dół. I pójdziesz teraz...
Hey, vas-y.
Tam?
Hey, what?
Czy coś?
Baba.
Albo nie. Chodź tutaj. Taki. No, no, no i wejdź mi tutaj na ten. I pociągnij mi w dół tą wajchę. Dobry piesek. No i lecimy dalej. Wow, no to już jakiś podziemny bez kitu laboratorium Dextera.
Co to kurde jest? Z tymi wajchami to jest przesrane. Dobra, z pieskiem nie ma żadnej interakcji. Ale dobra, co, co to robi? To zmienia kurs. Trzeba pogłówkować. Czy ciśnienie zmienia? Nie. Dobra, zrobimy to tak na razie. O ja pierdzielę. Dobra, piesek, dawaj tą wajchę. <clears throat> No i o co chodzi? Myślałem, że już nie przejdzie. Psiak. Czyli tu jest jedna? Ej, ej, nie, już koniec. No ej, ej, Emil, nie, nie denerwuj się. Kurde, no. No, jest okej. I teraz tutaj pociągniemy. Napra- o kurde. Jeszcze jedno musimy wziąć, skrzynię. I ona naprawi ten cały... Ten cały bzdet. Tylko skąd tą skrzynię wziąć? A może by tak przeciągnąć ją? O, ja wiem, już wiem. Dawaj piesek do góry to. Weźmiemy... Skoczymy na to. Ogółem. Przesuniemy to pod to. To z góry opuścimy. A tą będziemy ciągnąć. No, powiem wam, że taki kurde zabawny trochę ta misja. Jeśli to można tak nazwać. No, o kurde, ale ciśnienie wzrosło, ja pierdzielę, jak zaraz piźnie. Nie wiem, czy powinniśmy się stąd wynosić. No, wynosimy się stąd szybko, piesek. Bo to zaraz eksploduje. Kurde. Ale on ma parę w łapach. Dobra, dawaj psiak. Do góry. Kurde, nie możemy nic zrobić? Czemu?
Chodź tu, psiaku. Pociągnij za tą dźwignię. Co nam to dało, że on pociągnął za to? Jeszcze raz. Aha, czyli tym dolnym manewruje wtedy. No rozumiem. I teraz tym górnym. Jeszcze. No kurde, dalej, dalej nie działa. Dawaj, ciągnij. Jeszcze. O ja pierdyle, ale zapiźnie. <clears throat> No ciężka misja. A my w ogóle przeżyliśmy? Skoro ten cały gaz się ulotnił. Jesteśmy Emilem, potrafimy wszystko. Brniemy naprzód. Chodź, piesek. Lecimy do przodu. O, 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 tam jest nasz syn. Uwaga, teraz będzie muzyczka. Tab. Bitwa o Ypres. Pierwszy atak gazowy. Bombardujące Zeppeliny. O, właśnie tego szukałem. I psy wojny. Psy wojny naprawdę były posłuszne. Z tego co wiem. Jak, co tu można zrobić? Um, co, co to jest? Um, belgijskie czako. O kurde, fajne. Może podsuniemy sobie to na górę, żeby jakoś na to stanąć.
A nie możemy.
What?
A nie możesz się tego złapać, piesek? Ej.
What? Hey, viens ici.
O, wiem, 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 wiem już, jak zrobimy. <clears throat> To damy tutaj. Pies wejdzie do tego. Fajne. Następnie zrobimy tak. Weźmiesz kość. E, pomożesz mi to zrobić? Dobra, wchodzimy teraz na górę. No i tą kość, nie wiem, możesz tu usadowić? Nie możesz. Dobra, tamten potrzebuje pomocy, Amerykanin. Czy my to możemy zrobić? Ja pierdzielę, no nie wiem. Nie wiem, co teraz robić.
What? Hey, what? C'est bien, c'est bien.
O, i mamy tą kość teraz od niego, to możemy przesunąć w sumie ten mechanizm. No, tak to działa. O, jest.
Thank you, my friend. Can you help?
Thank you, my friend.
Don't worry, friend.
Jest nasz komandos. <clears throat> Bierz, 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 bierz item. Co to jest? Zegarek kieszonkowy. Bla, bla, bla. Coraz więcej mamy tych, tych rzeczy. Dobra, Emil, dawaj napierdzielaj bez kitu, bo tutaj się gaz ulatnia. Jaka kryzolka. Jest. Kuźwa, jak na zbawienie.
Her name was Anna, a Belgian student living in Paris. She was hot on the trail of her missing father. For once, fate smiled on them. They were all going in the same direction. But while approaching Vimy, a German squadron spotted them.
Oho. I słuchajcie teraz muzyki. Jak te bomby fajnie będą spadać wraz z piosenką.
<laughs> Ja mam takiego farta, że zaraz to skuję pod koniec. Jezu, miny! Ja pierdzielę. I miny teraz pewnie. <laughs> Jaka siaczka, pierdziu. Ło! Nie! Tego się nie dało przeżyć po prostu, nie dało się. Znaczy nie dało się wyjść z tego bez szwanku. Bo te ostatnie bomby były tak na całą długość. O kuźwa.
Ça va aller, allez.
Okej, tym samym kończymy ten odcinek. Tylko filmik dojdzie do końca, o dobrze. I widzimy się w kolejnym odcinku. Myślę, że się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. To jak najbardziej daje motywację do nagrywania kolejnych odcinków. Trzymajcie się gorąco, pozdrawiam was, cześć!